Arkadiusz Knida, sportywalki.org, a z nami Daniel Omielańczuk, który 18 marca w Wielkiej Brytanii stoczy swoją kolejną walkę w UFC. Witamy Cię, Danielu.
Witam Was.
To powiedz nam na samym początku, jak samopoczucie i jak czujesz się przed kolejną walką.
O, jest samopoczucie całkiem nieźle. Na początku roku miałem troszkę, wiesz, po ostatniej walce kontuzji, ale już kontuzje wyleczone, zaleczone, więc forma jakaś tam jest, więc powinno być całkiem nieźle.
Powiedz nam, kiedy wyjeżdżacie do Wielkiej Brytanii, no i czy jakieś może gdzieś będziecie coś zwiedzać, może coś jest zaplanowane?
Znaczy, wiesz co, wylatujemy we wtorek o 11:30 chyba mamy lot, czy o 12:30, już nie pamiętam. Tam będziemy, wiesz, nim dolecimy, dojedziemy do hotelu, to będzie 16, więc na pewno nie będziemy nigdzie chodzić, tylko zrobimy jakiś rozruch i trzeba będzie się wyspać i zobaczymy, jak to będzie się przedstawiał plan, wiesz, na te dni, kiedy już tam będę, nie?
Rozumiem. No to teraz...
No ale w Londynie już byłem kilka razy, to też nie jest tak, wiesz, że będę jechał i się napinał na jakieś, wiesz, zwiedzanie, wiesz, o co chodzi.
No tak, tak. No to teraz przejdźmy do Twoich przygotowań.
No.
Powiedz nam, opowiadaj, jak tam było.
O, no co, przygotowania jak zawsze w S4, sparring partnerów to chyba nie muszę przedstawiać, bo zawsze widzicie tam na zdjęciach i tak dalej, tych, co zawsze z nimi sparuję, plus chłopaki jeszcze coś tam z Polski przyjeżdżali, więc na brak sparring partnerów raczej nie narzekałem. No i nie mam żadnej kontuzji, wiesz, tak jak mówiłem, te stare wyleczone, nowych nie ma, więc waga jest taka startowa, jakbyśmy chcieli, żeby była, jest, więc powinno być dobrze.
Zanim przejdziemy do Twojego rywala, ostatnia walka Marcina Tybury, który zwyciężył kolejną walkę, ale ten jego rywal, no powiedzmy sobie szczerze, stylowo był bardzo niewygodny.
No tak, nie chciał się bić z Marcinem, cały czas wpychał do klatki, a przy tej klatce tak naprawdę też wiele nie uderzał, nie zadawał ciosów. Wiesz, Marcin nie mógł zawalczyć tak fajnie, wiesz, żeby była widowiskowa walka, bo tamten go spychał, ale poradził sobie summa summarum bardzo dobrze, obijał go w klinczu, no i skończył w parterze, nie?
No to teraz do Twojego przeciwnika, Timothy Johnson, co wiesz na jego temat?
Wiesz co, na pewno jest dużym, silnym chłopem, walczył z Marcinem i wtedy akurat byłem też u Marcina w narożniku, więc widziałem go na żywo, widziałem, jak się rusza. Będzie na pewno ciężko, bo będzie dwóch mańkutów ze sobą walczyć, więc wiesz, ani jemu nie będzie wygodnie, ani mi, bo przeważnie się walczy z praworęcznymi na sparingach czy w klubach, to jest mało mańkutów, więc ja będę dla niego niewygodny, on będzie pewnie dla mnie niewygodny, no ale zobaczymy, na pewno będzie bitka, nie?
Oglądając jego walki widać, że bardziej preferuje ten clinch, to chyba nie jest wiadomość dobra dla Ciebie, bo Ty takiej walki unikasz.
Znaczy, wiesz co, sorry, jesteśmy przygotowani na taką walkę, wiemy doskonale, że będzie próbował, tak jak to robił z Marcinem, klinczować i wiesz, swoje atuty właśnie tej wagi i tak dalej, zapasy, z których się wywodzi, wykorzystywać pod siatką. Dużo tego robiliśmy, więc na taką ewentualność myślę, że też jesteśmy przygotowani.
Same dobre rzeczy, no bo on walczył z Marcinem Tyburą, już trenerzy go rozpracowywali, to teraz dodatkowe rady dla ciebie tylko.
No, dokładnie, więc będą mówić, wiesz, mi w narożniku podpowiadać, co mam robić, a czego nie robić, żeby było jak najbardziej korzystna, nie walka, wiesz, na naszą stronę się przychylała, nie?
Będzie to twoja kolejna walka w Wielkiej Brytanii. Tam atmosfera, to fajnie wygląda atmosfera tam na gali.
Tak, kibice są bardzo, wiesz, tacy weseli, żywo reagujący na to, co się dzieje w oktagonie. Już, wiesz, któraś walka, tak jak powiedziałeś, z kolei w Anglii, więc myślę, że nawet troszkę już mnie znają. Zresztą nawet jak wcześniej walczyłem w Manchesterze czy gdzieś, to na ulicy, wiesz, zaczepiali nas i tam życzyli do powodzenia i tak dalej, więc bardzo fajnie.
Teraz w oficjalnym rankingu UFC jesteś na 12 pozycji, to chyba jeszcze bardziej motywuje.
Znaczy, wiesz co, rankingi nie walczą i to, czy jestem na 12, czy na 20, to nie zmieni tak naprawdę na tą chwilę, gdzie podpisałem nowy kontrakt mojej wypłaty, którą dostanę za walkę, więc wiesz, to może się w przyszłości zmienić, ale na razie to muszę dawać dobre walki, żeby zarabiać.
Ale jak już jesteś na tym 12 pozycji, to patrząc na to możesz walczyć już z tymi czołowymi zawodnikami. Ty czujesz się mentalnie i psychicznie, żeby toczyć pojedynki już z takim Markiem Huntem czy Alistairem Overeemem?
Znaczy, wiesz, psychicznie to zawsze się czuję dobrze. Nie wiem, jak to wygląda, wiesz, jeżeli chodzi o moje umiejętności, na pewno wcześniej czy później chciałbym się z nimi sprawdzić i wtedy to wszystko, wiesz, klatka zweryfikuje, ale nie będę się napinał i mówił tak, jestem super, już mogę ich brać, wiesz, o co chodzi.
Dokładnie. No to
No ale co będzie, jak mi dadzą któregoś z nich, to przecież nie odmówię walki, więc wiesz, fajnie będzie, bo to będzie też dla mnie jakieś wyróżnienie, jak będę mógł z takimi ludźmi walczyć, tak?
ta ostatnia walka ze Stefanem Struve, to powiedz nam, no bo przyjąłeś ją w zastępstwie, gdybyś miał więcej czasu na przygotowania, myślisz, że Holender by był w twoim zasięgu.
Znaczy, wiesz co, po pierwsze, tak naprawdę to się czuję, że przegrałem z warunkami fizycznymi, bo niestety te 30 centymetrów zrobiło robotę i nawet jeżeli chodzi o tym, czy mnie poddał, to nigdy nie umiałem w ogóle z tego wychodzić, bo nikt nigdy nie próbował mi tego zapinać, wiesz, bo ja mam dosyć szerokie plecy, gdyby on by był normalnych warunków fizycznych, to też by tego nie dopiął, miał długie ręce, zapiął, był lepszy, wiesz. Ciężko powiedzieć, jakby się potoczyła ta walka, jakbym miał więcej czasu na przygotowanie. Na to raczej, z czym on mnie poddał, ciężko byłoby się mi przygotować, tak? I tego spodziewać.
Twój niedawny rywal Aleksej Olejnik ostatnio wygrał w takim nietypowym stylu, poddał Wiktora Pestę. Chyba sam cię zdziwiła ta walka, w jakim stylu on ją wygrał.
No wiesz, Aleksi jest bardzo dobrym grapplerem, więc to, że akurat tak oddał, wiesz, się przygotował, tam mówił, że przypomniał sobie, że kiedyś już tak poddawał przeciwników, ciasno zapiął, no ale mega fajnie, bo zarobił za to, wiesz, bonusika i jako pierwszy tym poddaniem poddał w UFC, więc gdzieś tam na kartach historii UFC się też zapisał, nie?
Patrząc też na kategorię ciężką teraz w UFC, zaskakuje Francis Ngannou. Myślisz, że to nowa wielka gwiazda UFC?
Tak, wiesz, to jest młodym chłopakiem, szybko się rozwija z walki na walkę, widać, że jest bardzo inteligentnym zawodnikiem, bo to, jak się przygotowuje, nawet było widać, jak przed walką w szatni przygotowywał się, rozgrzewkę robił na tego, jak on się nazywa?
Czekaj, z kim on ostatnio?
Na Orlowskiego i potem, wiesz, tym samym go znokautował.
Tak.
To świadczy o tym, że jest bardzo inteligentny, ma, wiesz, przegląd i to, co robi na treningu, to wykorzystuje w klatce, nie? Więc widzę, że teraz też UFC na niego stawia, więc dobra przyszłość przed nim.
Mimo wszystko trzeba powiedzieć, że musi postawić testy, no bo Arlowski to już chyba nie ta sama forma, co było wcześniej.
No nie, no wiadomo, że Orlowski już ma, wiesz, lata świetności za sobą, ale to nadal jest, wiesz, bardzo doświadczony zawodnik, do tego jest, wiesz, obity, tak, walczył z najlepszymi, więc nie można go tak lekceważyć.
Odbiegając teraz od UFC, KSW organizuje w maju dużą galę na stadionie. Potwierdzona jest walka w twojej kategorii wagowej, Pudzianowski versus Kowalczyk. Jak przyjąłeś tę informację i jak obstawiasz ten pojedynek, który zapowiada się ciekawie?
Znaczy, jeżeli będzie walka toczyła się w stójce, to uważam, że wygra Kowalczyk. <coughs> Sorry. <coughs> Wygra Kowalczyk, ale jeżeli walka pójdzie do parteru, Mario w tempo obali, to tam już Mario będzie, wiesz, wykorzystywał swoje atuty, nie?
Ale ogólnie obserwujesz to, co się dzieje w KSW i interesuje cię ta majowa gala, która, no powiedzmy sobie, jest tą hitową. No jeszcze takiego czegoś nie było.
Jest mega fajny fight card, wiesz, dużo walczy kolegów i na pewno będzie fajnie się to gala oglądało, nie?
No to Daniel, powiedz nam na sam koniec, jakie plany i cele na ten rok 2017 sobie postawiłeś?
No zobaczymy, wiesz co, jakby zobaczymy, jak się potoczy ta walka, bo to wszystko od niej będzie zależało. Jeżeli pójdzie po mojej myśli i się nie porozbijam, to chciałbym jeszcze przed wakacjami zobaczyć, a co będzie dalej, to nie wybiegam tak daleko w przyszłość. Skupiam się na razie na tej walce, żeby było jak najlepiej, nie?
No to Daniel, wiem, że lubisz tańczyć, zatańcz w następną sobotę, dziękuję za rozmowę. Jeżeli chcesz kogoś pozdrowić, podziękować, to proszę bardzo.
Dziękuję i pozdrawiam wszystkich tych, którzy mi pomagają w przygotowaniach do tej walki, jak i do poprzednich. Bardzo dziękuję. Ja nie chcę wymieniać, żeby, wiesz, nie zakręcić i nie kogoś nie pominąć.